Yo, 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 witajcie serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii na tym kanale. A dziś rozpoczniemy sobie sagę LEGO Harry Potter. Jak na razie zagramy sobie lata 1-4, ale oczywiście zrobimy sobie po kolei pierwszą i drugą część tej gry LEGO. Oczywiście wiadomo, chronologicznie zaczynamy od lata 1-4. A więc co? Odpalamy nową grę. Oczywiście potwierdzamy pierwszy zapis i bez przedłużania przechodzimy do gry. I zobaczmy. Oczywiście jest Dumbledore. I oczywiście wiemy, co to za kotek, tak? Aha, jednak kotkiem się okazał być po prostu zwykły kot. Ale wiemy, jak było w filmie. No to Hagrid. Dobry wieczór. A, szukaj, czego tam potrzebujesz. No i podstawiamy. Podstawiamy tu małego Pottera, który się budzi za 11 lat. Wszystkich obsługuje. <laughs> Się ucieszył, że do niego coś przyszło. Ileż słów. Co teraz się stanie? Niech pomyślmy. Niech pomyślmy. <laughs> O, z każdego zakamarka wylatują listy oczywiście, że do Hogwartu.
Szybko wyjeżdżają, tylko właśnie gdzie? Gdzie wyjeżdżają? Na jakąś odludnioną wyspę, można powiedzieć. No tu i tak widzimy Hagrida, który wiadomo co zrobi. Zabierze nas do Londynu. Ciekawy jestem, kiedy zacznie się nasza historia, bardziej przygoda. A dokładnie tutaj, okej. Jesteśmy Harrym. I zobaczmy, co tutaj możemy zrobić. Wciśnij Y, żeby przełączyć postacie. No to wiemy, to akurat wiemy. O, jaki ty ciężki jesteś, można powiedzieć. O, Hagrid a, no Hagrid może czarować w sumie. Dobra, to jest misja z tego, co rozumiem, tak? Chyba tak. Bo mamy ten pasek. Tutaj prawdopodobnie będzie to prawdziwy czarodziej. Ale mamy coś jeden na... O! <laughs> Mogę normalnie wziąć jakąś tą osobę i się nią pobawić. I co to zrobiło? Bo nie rozumiem zbytnio, ale okej. Pogarniajmy. Nie wiem, o co tu chodzi, ale pogarniajmy tu trochę. O, tam już widzę monetkę. Przyda się na pewno. O, i mam 2 na 2 od razu. Prawdopodobnie. I od razu mamy... O, co to jest? To jest... Aha, tylko że ja... A, i to jest, żeby wskoczyć teraz. Okej. Czyli teraz dzięki temu wskoczę. A weźmy Harry'ego. O, mamy. A to są domy. O, patrz. Ciekawe, ciekawe. No dobra, tu jeszcze mi się coś mieni. Aha, dobra, tu musi Harry wskoczyć, tak? I dopiero ja to mogę podnieść. Dobra, teraz się zmieniamy na ciebie. I coś tu jest. Mogę to wziąć? Mogę. Okej. Teraz zejdźmy. A, i teraz mogę wyjść. No prawie. Teraz. Już mogę wyjść. No więc chodź, że Harry, chodź. No a tutaj będziemy musieli przejść jakoś przez ten mur.
Okej. Dobra, tyle. A co to jest? Co to takiego? O co tam za pani jest? O! Kolejny dom. O, patrz. Ale nam się udało w tej pierwszej misji. W tym pierwszym odcinku od razu mamy dwa domy. Bo to prawdopodobnie są domy. No tak, to był... Teraz zdobyliśmy prawdopodobnie Slytherin po kolorze, bo w sumie nie patrzyłem na znak. Wybaczcie mi za to, ale no prawdopodobnie to był właśnie... No. Czy ja mogę tu wsiąść? A, mogę to wziąć normalnie. I co teraz? Gdzieś mogę w tym wejść, czy coś? Może mogę, może nie. Zobaczmy. Chyba nie mogę, chyba trzeba to po prostu wyrzucić. Tu mi się na górze coś mieni. O nie, monetka ucieka, monetka ucieka! Ajajaj, dobra, mamy to. O, patrz, już mnie coś chciało capnąć. Dobra, jeszcze coś mi się tu na górze mieniło. Jakieś nożyczki. A, tu wszystko za to monetki są. Dobra. A tu? Czy ja mam jakoś, nie wiem, Harryma na to skoczyć może? O! Właśnie tak. A i... No, jakby uratowaliśmy jakiegoś gościa. Dobra, ale nam się w tym odcinku udaje. O, poczekaj, ja tam jakoś mogę wskoczyć może? Ta monetka by mi się przydała, kurczę. Zobaczmy, może jakoś się uda. Trampolina jakaś jest. No i mamy i monetkę fioletową. Dobra, super. Ała, ała, nie chcemy stracić przecież tych pieniędzy, prawda? <laughs> Śmiesznie Harry atakuje. Dobra. Aha, chwila, nie mogę mieć więcej niż jednej rzeczy. I co, i normalnie robimy? Robimy jakąś miksturę od razu. No to ciekawe. Co, ty wróciłeś na miejsce? A, pajączek wrócił na miejsce, okej. Musimy sobie loda wyciągnąć jeszcze, dobra. To Hagridzie, weź loda i... I co teraz? A, wybuchnie. No dobra. Ciekawe, ciekawe. A tutaj co?
A, wystarczyło, żebym pociągnął. Dobra, więc wchodzimy do banku Gringotta. Jesteśmy, to jest wyjście, tak? Tak, to jest wyjście, okej. <clears throat> My tutaj jednak wracamy do banku. O, oczywiście pieniążki. Warto było zajrzeć tutaj. A to co to? Nie wiem, ale dało nam pieniądze, fajnie. Układajmy książeczki. Nie możemy ich niestety <laughs> zniszczyć znowu. Ale tam, dobra. Lampka. 1 na 8, ok. Słuchajcie, my wszystko tu robimy <laughs> od razu. Nie ma co tutaj wracać. Nie ma co tutaj wracać, jeśli chodzi o 100%. Od razu będziemy mieć wszystko zrobione. O, pieniążki mi zostawiło, jak miło. A więc wszystko już teraz robimy. A na 100% to zostanie nam mało rzeczy. Oczywiście jak będziecie chcieli, bo to wiemy jak to jest. Że to nie ja nagrywam, no w sensie, no wiadomo, że dla siebie też nagrywam. Bo to też jest w pewnym sensie moje hobby i to też mi sprawia frajdę. Ale nagrywam w sumie też dla was bardziej. Dla siebie i dla was oczywiście. No i dawaj mi... Aha. Aha, ja myślałem, że ja za to dostanę jakiś kolejny dom. A tu się okazało, że dostałem fioletową monetkę. Oczywiście nie narzekamy. Każda nagroda jest fajna. <clears throat> Chyba że to by była srebrna monetka. Chociaż również by była fajna. Bo przynajmniej byśmy nie byli bez żadnej nagrody, tak? A tu już widzimy kolejną rzecz. O. Widzimy kolejną rzecz, gdzie możemy dostać kasę. Oj, oj, oj. Jeszcze raz. Dobra, mamy to. Tu jeszcze mamy coś, jakąś pochodnię. I co z tą pochodnią? Aha, w sumie to nic. No to możemy zniszczyć, niestety nie. Dobra. Musimy pójść do tego gościa w końcu. Bo już się trochę narobiliśmy rzeczy, których nie powinniśmy w sumie. No ale tam dobra. Poznajemy gierkę przecież, nie? Więc myślę, że nie będziecie mieć mi tego za złe oczywiście. No, przyniósł Harry'ego Pottera. <laughs> No, chłopiec w szoku. Kto to jest?
Okej. <laughs> Ale rysuneczek. Aha, i teraz sobie musimy otworzyć. O, a my mamy tego goblinka, jak się nazywa? To jest Gryfek! A no tak, to jest Gryfek, no przecież. No tak, no tak, jak ja mogłem zapomnieć? Jak ja mogłem zapomnieć? Dobra. Co, nie mogę tu wejść? Mogę przecież tędy przejść. Mogę, oczywiście, że mogę. Dobra. Otwórzmy to. Otwórzmy wrota. Oczywiście tu trzeba pochodzić, popatrzeć. Ty pewnie też tego rozwalić nie możesz. A to wszystkie postacie nieczarujące widzę, <laughs> tak śmiesznie atakują. O, patrz. <laughs> Wózeczek. Dobra. Przeciągajmy łańcuchy. Tylko bardzo silne postacie mogą tak zrobić. A to co? Nie wiem, ale dało nam kolejną garść pieniędzy. A teraz weźmy gryfka. I co? Musimy pewnie jakieś przejście ułożyć. No może i nie przejście? Może i przejście? No. Dobry wieczór, proszę nam otworzyć. No, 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 proszę nam otworzyć. O, dziękuję bardzo. A więc zjeżdżamy do podziemi. I jesteśmy na miejscu. Już w skrytce. Dobra. A tutaj nie mogę. Weźmy Hagrida może. Pociągnie za to i go zamknie. O. Teraz otwórzmy tą skrytkę. Czy to jest ta skrytka, o którą nam chodziło? Nie wiem, bo w sumie tam się zrespiliśmy, więc skrytka powinna być tamta, nie ta. A może jest to ta? A widzicie, a szybko sobie pominęliśmy. Jest to jednak nasza skrytka. Aha. <laughs> A, my jeszcze szukamy. A, okej, okej. Mamy to. A, i teraz musimy iść po różdżkę. Dobra, jesteśmy z powrotem na ulicy Pokątnej. Tu już raczej do zbierania nie mamy nic. Ale możemy wejść do pana Ollivandera. Po jakąś różdżkę, tak? <laughs> Niby inna, ale wiadomo. To jest chyba to odpowiednia. Chyba. No, raczej tak. Okej. O, i od razu Hagrid nam zakupił sówkę. <laughs> Okej, i ukończyliśmy pierwszy poziom w tej grze. Niestety albo stety udało nam się zdobyć aż dwa puchary domów, to się nazywało? Chyba tak, no. 75% prawdziwego czarodzieja to jest bardzo dobry wynik. Trochę to monet zebraliśmy. Trochę to monet było. Ponad 50 tysięcy. A więc super. Uczeń w niebezpieczeństwie oczywiście uratowany. Udało nam się go wyhaczyć. I złoty klocek. I 2 na 200. A więc co, kontynuujmy naszą opowieść. Zobaczmy, co nas czeka dalej. Oczywiście wszystko się załadować musi. Okej, jesteśmy już na peronie. A bardziej na stacji, na peronie. Okej. Wbijamy się w ścianę, jesteśmy na już właściwym. Ojej, oj, się posypali. I po okularach. <laughs> No i pojawiła się i jakaś dziewczyna, która oczywiście jeszcze jej nie znamy, a w sumie znamy, że panna Grendel nam zmieniła, a bardziej uratowała okulary, naprawiła je. No okej. I płyniemy do Hogwartu. W Hogwarcie co? Ceremonia przydziału. Okej, nam Dumbledore pokazuje, do jakich czterech domów możemy trafić. I teraz będzie wywoływanie. <laughs> I gdzie? Gdzie, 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 gdzie? Do Gryffindoru.
Tu poszedł Slytherin. O, i jesteśmy razem z naszymi nowo poznanymi znajomymi w Gryffindorze i super. I kto? Jakiś pan prefekt nas oprowadza. Prawdopodobnie. I co? Jesteśmy w pokoju wspólnym Gryffindoru. Okej, prawdopodobnie jesteśmy w misji. A nie, jednak nie jesteśmy w misji. Ale dobra, jesteśmy już w Hogwarcie. I słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jest to dosyć krótki odcinek, ale wiadomo, że trzeba powoli się wdrażać. No i co? Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!